Odcinek time. This game is content jumpscare. <laughs> Dlaczego jumpscare? Nie mogły być na przykład jakieś kwiatuszki. Flashing lights, scary and disturbing content. Czy chcemy kontynuować? No ja bym powiedział nie, ale widzowie pewnie powiedzą, te, jasne, czemu nie? Będzie śmiesznie, jak będzie darł tą mordę, nie? O, już myślałem, że jakiś jumpscare wyleci, a tu... <laughs> Proszę bardzo. Teraz WSD, Shift Run, no to nam się przyda. No, szczególnie takie... Czy się tło zmieniło? Czy mi się... Red Mist. To jest podobno... To w skrócie, to kiedyś powstał jakiś tam odcinek creepypasta, że Skalmar popełni samobójstwo, ta gra jest za głośna, policja nic nie znalazła, znaczy weszła policja do mieszkania, żeby odkryć prawdę, nie po to, żeby się napić wódki. I ja jestem tą policją, tak? O, no tu latarka znika. Tu możemy stąd wyjść? Nie. Co się dzieje z tym? A, jakieś puszki. Puszki sruszki. Straciłem wątek, gdyż boję się. Tam jest czerwono. A my nie przepadamy za czerwonym kolorem. Mogę to zebrać? Nie, nic nie mogę. Stamina oczywiście kończy się w takich grach, dlaczego by nie? O, czuję zesranko. Czuję sranko. Nie będziemy marnować staminy. Ta lampa, ta latarka gówno daje. Halo, tam tego już nie ma czerwonego światła. A, bo tu była ściana, dobra, never mind. Halo? A tam znowu czerwono? Bez jaj. To chyba kogoś ulubiony kolor. Bo na pewno nie mój. O Jezus, ja się denerwuję, nie wolno mi się denerwować, bo się boję. Huh. Dobra, przyszliśmy sobie do mieszkanka Skalmara. Dowiedzieliśmy się, że pobrudził się dżemem. Że tu jest jakiś tort. Nie, to jest... Ja pierdzielę. Dobra. Skalmar! Obłynosie! Wielki nosie, obłynosie. Co się tu kurde stało? Wytłumation mi to szybciejszyn. Bo się zesration. Nie wiem, mam coś zebrać. 0 na 7 coś. Jakieś gówno mam zebrać. Ja się denerwuję. Nic się nie wolno denerwować. Skupię! To nie jest straszna gra! To jest SpongeBob. Kanciaste porty tylko. Kurde. Czekajcie, muszę pierdnąć palcami. Dusza gitarzysty! Nie boję się! Jestem dzielny. Nie wolno się bać. Jesteś dorosły. Fuck, jakaś noga. Przecież nic nie widać przecie.
Tam jest jakiś obraz, T. To chyba jakiś easter egg. Skalmaroza. Dobra, myślałem, że mamy dwie drogi, a to po prostu tak wygląda. To ma takie wielkie mieszkanie. O, tu coś mamy. Klarnet. O, 1 na 7. Zaraz ja wiem, Skalmar lubił sobie grać na tym klarnecie. Halo? Ej, możemy skakać! Niewiarygodnation. O! Jezu, ta znikająca podłoga mnie denerwuje. Bo myślałem, że coś już na mnie biegnie. Podobno są tu jumpscary. No. Bo po co miałyby być jakieś kwiatuszki wyskakujące? Tam się coś świeci. Tam jest zbyt czerwono. Tam pewnie diabeł jest. 2 na 7. No, Skalmar. Którejszyn teraz? Tam jest czerwono, tam jest też czerwono. Tam jest diabeł, tam jest szatan. A diabeł i szatan to nie jest przypadkiem to samo? Nie wiem, już gadam bzdury, bo się boję. He! He was. He was. O, znowu ta noga. He was. Druga. A! Wrong. O nie! SpongeBob! Kurde, te jumpscary. Boj się takich jumpscare'ów! To jest ostatni odcinek typu takiego. Bo się boję, że mi coś tu zaraz wyskoczy takiego, że się zesram. No to tylko gra! On płacze łzami czerwonymi. Ktoś mu zafarbował łzy. Nie martw się, SpongeBob, ja jestem detektyw. Jezu, myślałem, że mi latarka zgasła. To trzeba się chyba na podłogę cały czas patrzeć. Może jumpscary wtedy nie działają. Albo nie, bo sprint nie działa wtedy. Dobra. Był jumpscare, już się przestraszyłem. To co, możemy kończyć odcinek? Ja bym chętnie skończył w tej chwili. Ktoś kroi coś. Albo mi się wydaje. Nie, to nie za mną. Czerwona poświata zniknęła. A tak się cieszyłem, że jest. SB. O kurwa! Cfelu! Nienawidzę tej gry. Nienawidzę Sparmara. Sparmara? <laughs> Skalmara. Skalmara, czego tu zrobiłeś? Nienawidzę go. Zdejmuję jedną słuchawkę, bo się zbyt bardzo boję. Nie jestem chłopakiem, ja jestem mężczyzna, a mężczyzna nie powinien się być takiej gierę.
Co ja się w ogóle piszę? Ja gram w takie głupoty. Zamiast żyć jak normalny człowiek, to ja gram w takie... Tu będzie jumpscare, tak czuję. Ja jestem przygotowany już na to, bo to tak... Co tam leży? Co to za glizda? Tu będzie jumpscare. Ja już jestem przygotowany nawet, że w tej grze już są jumpscary. Dobra. Przy tej gliździe będzie jumpscare. Co to za glizda? Co to jest? Wy możecie się śmiać, że ja nie znam, ale co to jest? To takie różowe coś. Przypomina Patryka, ale <laughs> Patryk nie był taki glizdowaty. Czuję niebezpieczeństwa, strach. I tam... Ej, tam nic nie ma, tam jest czarno, a tam jest czerwono. Idę tam. Czy tam jest korytarz bez końca, czy mi się wydaje? Albo jumpscare. Albo nic tam nie widać. Truth is never... O nie, tu będzie jumpscare i zgasło czerwone. I tam jest czerwono teraz. Nie, jak są takie napisy gówniane, to już czuję jumpscare. A! Kurwa ty! Ciotosławie. To co to? O kurwa, co to jest? O shit! Ska! Skarbaroza! Dead ending? No, to są jakieś jaja. A nie, nie. Z tego co jak widziałem, są 4 endingi i nie próbuję drugiego endinga. Próbuję wyjść teraz z tej gry, gdyż się jej boję. To był Red Mist. Jeżeli chcecie więcej horrorków, zostawiajcie łapkę w górę. Może ja się boję. Dlaczego ja się boję gier takich dziwnych? Powiedzcie wy mi, czy ja powinienem iść do jakiegoś psychiatry, do lekarza jakiegoś, żeby się zbadać, czy nie jestem cipcią jakąś? No dobra, to był Skalmar, obły nos, wielki nos, który posmakował dżemu truskawkowego i stał się potworem. No, to tyle. Cześć!